Cześć, witajcie wszyscy specjaliści od dronów. Mam pytanie, mam swojego DJI Neo, którego kupiłem właściwie tylko w celu, żeby za mną latał i robił mi zdjęcia, co się fantastycznie sprawdza, bo bez podłączenia do telefonu podłączamy i lata. Normalnie na co dzień korzystam z mojego drona DJI Mini, który świetnie mi się sprawdza i do którego mam zestaw pilota i 3 baterii i to sobie trzymam osobno, ponieważ zestaw Neo kupiłem też z pilotem i z 3 bateriami, żeby mieć wszystko gotowe. Natomiast nie jestem w stanie podłączyć drona do pilota. I tak jak lata świetnie na samym sterowaniu telefonu, bez najmniejszego problemu i łączy się po prostu momentalnie, to jeżeli chodzi o to, żeby połączyć go z pilotem, to nie działa. I próbowałem naprawdę bardzo wielu rzeczy i trwało to niezmiernie dużo. Przejrzałem masę tutoriali, masę filmów. Oczywiście też używałem czata GPT, żeby spróbować znaleźć rozwiązanie. Natomiast sami widzicie, tutaj od razu wykryto, więc łączymy. Przepięknie, szybko, sprawnie i przyjemnie. Dron się łączy, idziemy do latania. Natomiast jeżeli chciałbym przełączyć na to, żeby działał z pilota, to to jest tutaj nieaktywne. Wszystko jest uupgrade'owane, wszystkie programy są uaktualnione. Ściągnąłem program do asystenta DJI, który tutaj, czekacie, bo mam kamerę na stojaku, nie chcę tego przykładać. DJI Assistant 2, który tutaj też ponoć miał całe wszystkie programy wyczyścić i uaktualnić i tak dalej, więc to też zrobiłem. Wszystko jest pouaktualizowane. No i oczywiście postępowałem zgodnie z tym, w jaki sposób należy tego drona połączyć, czyli wyłączmy to. Po wyłączeniu aktualnie drona, który to mamy połączony, wchodzimy na aplikację DJI, którą mogę teraz wyłączyć. Więc mamy pilota, włączamy pilota, przykręciliśmy drążki, łączymy go kabelkiem z telefonem. On się oczywiście automatycznie włącza, szybciutko i przyjemnie. I teraz normalnie co mamy, to jak mamy połącz z dronem, to nie mam tutaj, słuchajcie, w ogóle tej listy Gdzie jest DJI Neo. Natomiast zobaczcie, jeżeli odłączę się chwilowo od drążka, tak? Czyli połączę się tylko samą aplikacją, to jak włączę, to pojawia mi się tutaj cała lista łącznie z DJI Neo. Więc jeżeli wybieram to DJI Neo i chcę połączenie z pilotem, nie tak jak zwykle, tylko tutaj, to mam informację: połącz, zainstaluj drążek, naciśnij przycisk zasilania, czyli to, co robię. Przechodzimy do następnej opcji, łącz pilota z dronem, włącz drona, a następnie połącz go. Więc włączam też drona. Proszę bardzo, tutaj wszystko jest. Kontynuuj i w momencie połączenia telefonu znika mi ta opcja tutaj. Nie mam tego DJI Neo tu więcej na monitorze. Tutaj są tylko jakieś inne. Tutaj jest moje DJI Mini, ale już nie ma DJI Neo. Natomiast co się pojawia w momencie włączenia drona? Tutaj w Quick Transferze zaraz pojawi mi się, że wykryto drona, no i oczywiście łączy go telefon, ale nie łączy go wcale baza. Na wielu tutorialach łączenie drona i łączenie pilota odbywało się na zasadzie, że widzicie, to już mamy wykryto i połącz i on go łączy, ale bez tego. Natomiast jak przycisnę drona i dam go w tryb parowania, który jest teraz, to powiem Wam, że nie daje to kompletnie nic. Więc jeżeli łączę, dalej go nie ma na liście. Jeżeli połączę go tutaj, to teraz nie mogę połączyć, bo jest tryb parowania. To jest w trybie parowania, nie paruje się z niczym. I tutaj ostatecznie pokazuje mi się, że jest błąd komunikacji. I to jest tyle. Natomiast jeżeli go wyłączę i dalej połączę się z dronem, nie mam w ogóle opcji mini. Jeżeli odłączę się od pilota i połączę się tutaj, wskakuje mi DJI Neo. Proszę bardzo, jestem tutaj. Łączę się ponownie. Połącz, włącz. Wiecie co, próbowałem już tyle razy, że już mi się po prostu znudziło. I automatycznie tu odskakuje mi to. Chciałem tylko przypomnieć, że ja kupiłem to jako zestaw, więc to <laughs> powinno być kompatybilne. To nie jest tak, że kupowałem każdą rzecz osobno, tylko ze strony DJI kupiłem wszystko to jako jedno kombo do latania. Jeżeli ktoś z Was wie, jak to zrobić, żeby to połączyć, żeby to zadziałało i żeby on mi zaczął latać z pilotem, to będę wszystkim bardzo wdzięczny, bo jak na razie już wszystkie możliwości od wgrywania oprogramowania po raz kolejny, wgrywania, wyłączania, włączania, resetowania zrobiłem.
łącznie z oprogramowaniem DJI Assistant 2 i nie działa. I podłączałem nawet, myślałem, że to może coś z telefonem, choć mam Samsunga S24. Natomiast jeżeli chodzi o... Próbowałem podłączyć do innych produktów, typu do iPada, który też reaguje dokładnie tak samo i dokładnie tak samo kończy się, widzicie, tu się od razu łączy, natomiast dokładnie jest to samo, widzi tylko Maviki Air i Mini, a nie ma kompletnie DJI. Natomiast jeżeli to odłączę i szukam instrukcji łączenia, to oczywiście pokazuje mi się Neo jest tutaj i mam, przepraszam, i mam łączenie z pilotem, łączę z pilotem i po raz kolejny zaraz wszystko znika i widzicie, już tego nie mam. Czy ktoś mi może powiedzieć, co się dzieje i jak to, co tu zrobić, żeby to zaczęło widywać się, bo ja już nie mam po prostu więcej nawet pomysłów na to. Dzięki wielkie za odpowiedzi.